Siostry Wajs, ciekawe świata.
Co ty znowu wymyśliłaś?
Ćwiczę moje mięśnie.
A wiesz, że mięśnie służą nam nie tylko do podnoszenia ciężkich rzeczy. Są nam potrzebne do różnych funkcji życiowych, takich jak chodzenie, uśmiechanie się, połykanie, kichanie też.
<laughs> Fascynujące. A wiecie w ogóle, skąd biorą się nasze mięśnie?
Od snu powstają z siły. Z mięsa. Z warzyw i owoców. Trzeba jeść kanapki z sosem. To wtedy, gdy jest taka energia, nam dopływa do mięśni, nóg.
Ćwiczyć, podnosić ciężary.
Ja chodzę na judo.
Karate, hokej.
Hokej. Ja mam takie twarde, że nawet umiem mojego tatę pokonać w boksach.
Skąd się biorą mięśnie? Mięśnie biorą się z jedzenia, a konkretnie z białka. Białko to składnik naszego pożywienia.
Białko to również materiał budulcowy, czyli taki, który buduje nasz organizm i między innymi nasze mięśnie.